Ten materiał powstał także dzięki darczyńcom Nowej Konfederacji. Jeśli chcesz, żeby takie całkowicie niezależne analizy spraw o strategicznym znaczeniu dalej powstawały, rozważ proszę dołączenie do grona darczyńców Nowej Konfederacji. Bartłomiej Radziejewski.
Dzień dobry, szanowni państwo. Rozpoczynamy rozmowę na temat długowieczności i długosprawności. Ja nazywam się Anna Zimny-Zając, jestem redaktorką naczelną serwisu medonet.pl. A ze mną dzisiaj dwóch wspaniałych gości, pan profesor Tomasz Grodzicki, prorektor Uniwersytetu Jagiellońskiego do spraw Collegium Medicum.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie profesorze. I pan profesor Bolesław Samoliński z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Szanowni panowie profesorowie i szanowni państwo, w 1900 roku człowiek żył średnio 32 lata. W roku 2019 ta średnia długość życia wydłużyła się do 72 lat. Wiemy, że prognozy są sprzyjające nawet mimo pandemii, która tutaj przynajmniej w Polsce zebrała niestety spore żniwo. Natomiast kiedy myślimy o długowieczności, to co tak naprawdę jest dla nas ważniejsze? To, żeby żyć dłużej, czy żeby żyć być może dłużej, ale przede wszystkim w lepszym zdrowiu? Panie profesorze Grodzicki, co by pan wybrał?
Nie, ja myślę, że mnie się najbardziej podoba definicja Światowej Organizacji Zdrowia niedawno wprowadzona, która mówi, że tak naprawdę chodzi o to, żeby żyć długo, ale móc robić to, co się uważa w życiu za ważne dla siebie. I jeżeli będziemy w stanie robić to, co możemy robić i chcemy robić i chcielibyśmy robić, to każdy ma swoje hobby w życiu. Jeden chce łowić ryby, drugi grać w szachy, trzeci wykładać. I jeżeli tylko dopóki możemy to robić, no to wtedy rzeczywiście jest successful aging tak zwany. Także w tą stronę bym szedł tej definicji. Coś nam pika, to mnie.
Coś pika, to tutaj na sali. O, przestało, nie musimy chyba uciekać.
O, przestało pikać, przestało pikać. Także to jest ta moja ulubiona definicja.
Pan profesor Samoliński, widziałam, że kiwał głową, ale być może jeszcze coś zostało do dodania.
Tak, wie pani, to jest bardzo ciekawe zagadnienie. Nie wiem, czy jest takie echo, czy mi się wydaje.
Jest.
Jest echo. No to pierwszy raz tak, mówię z echem. Otóż z mojego punktu widzenia problem się zmienia wraz z upływem lat.
Zupełnie inaczej wygląda oczekiwanie dotyczące długości życia osoby, która wchodzi w wiek emerytalny, a zupełnie inaczej osoby, która w tym wieku emerytalnym już jest wiele lat, osiąga wiek 80 plus albo jeszcze starszy, powoli zaczyna cechować ją wielochorobowość, niepełnosprawność we wszystkich sferach, w tym przede wszystkim również fizycznej, ale także intelektualnej i problemy natury psychologicznej. No i ta osoba mimo wszystko dalej chce żyć. I to jest, i teraz my jak patrzymy z boku, to mówimy tak, żył dobrze, dożył 80 i nagle w wyniku na przykład udaru zmarł. Miał dobrą śmierć, tak? Natomiast gdybyśmy zapytali, to słychać mnie?
Tak, ja słyszę.
Pani redaktor, słyszy mnie?
Tak, słyszymy, panie profesorze.
Dobrze, bo tu ja nagle głos utraciłem. Nie, w każdym razie to jest zmienne, to jest zmienne. To, co mówi pan profesor Grodzicki, ja się z tym w 100% zgadzam, że gdybyśmy tak popatrzyli na jakość życia, to ona jest zależna od tego, czy jesteśmy w stanie realizować swoje potrzeby, a jakość życia decyduje o wartości tego życia. Ale mimo to osoby, które dochodzą pewnego późnego wieku, w większości trzymają się kurczowo tego życia.
To spójrzmy teraz na grunt Polski. No bo oczywiście możemy sobie powiedzieć, że te oczekiwania długiego życia są oczywiście. Wiadomo, że gdybyśmy mieli wybór, to wolelibyśmy to życie całe przeżyć też w dobrym zdrowiu. Natomiast na ile mamy szansę takiego długiego, dobrego, w dobrym zdrowiu życia w Polsce? No bo oczywiście, kiedy myślimy o tym obrazku idealnym, no to wiemy, że mamy postęp medycyny, mamy postęp w technologiach medycznych, które też bardzo często ułatwiają nam życie i nie tylko medycznych, które ułatwiają nam życie w bardziej zaawansowanym wieku. Natomiast jak realnie my tu w Polsce, statystyczny Polak, czy ma szansę na długie życie w dobrym zdrowiu, czy być może są pewne przeszkody, które nam tą możliwość ograniczają? Profesor Grodzicki.
No to <laughs> jeżeli ja pierwszy powiem, znaczy tak, no statystyka jest nieubłagana i statystyka wskazuje na to, że statystyczny Polak, który osiąga 60 lat, żyje w dobrej jakości życia, powiedzmy sobie 7-8 lat. Ale mówimy o statystycznym przeciętnym, średniej i tak dalej. Natomiast oczywiście To jest średnia, to wskazuje na to, że jednak jest ogromna grupa, która żyje. Ja może zacznę od tego, że to w stosunku do krajów takich jak Szwecja, Islandia, Dania, to jest 15 lat, więc to pokazuje różnicę długości tego dobrego życia. Natomiast z perspektywy już polskiej, no to jednak też trzeba pamiętać, że jest duża grupa osób, które mają 80 lat i ciągle są bardzo sprawne, w związku z tym sprawne zarówno intelektualnie, jak i fizycznie. W związku z tym nie możemy, jak gdyby, tutaj zawsze to jest bardzo indywidualne, o czym mówił profesor Samoliński, to te średnie nas czasami mogą wpędzić w depresję, ale też możemy patrzeć z perspektywy indywidualnej osoby, bo to myślę, że no, im jesteśmy starsi, tym jest to ważniejsze.
To ja posłużę się, nim jeszcze przejdę do pana profesora Samolińskiego, danymi z Narodowego Testu Zdrowia Polaków 2022, bo pytaliśmy w nim między innymi o długotrwałe problemy zdrowotne. Długotrwałe, czyli takie, które trwają przynajmniej 6 miesięcy, tudzież o przewlekłe choroby. I w tej grupie najbardziej zaawansowanej wiekowo, czyli grupa 65+, aż 75% osób stwierdziło, że zmaga się z takimi długotrwałymi problemami zdrowotnymi. Panie profesorze,
No właśnie, pani redaktor, ja bardzo chętnie odpowiem na to, bo mamy takie analizy zrobione przez doktora Zeigera, które pokazują, że niestety, jeśli chodzi o jakość życia w wieku podeszłym, tak zwane aktywne, zdrowe starzenie się, to jesteśmy w ogonie Europy. Czyli nam się wydłuża życie, ale jakość tego życia w tym wieku późnym, starszym jest zła Polaków. I tak jak powiedział profesor Grodzicki, to ja znowu to potwierdzam. W Wilanowie mamy ludzi, którzy żyją 90 lat, średnio kobiety, 86 mężczyźni, a na Pradze mamy 14-16 lat krótsze życie i w dodatku bardzo schorowane. To są po 3-4 choroby przypadające na osobę w tym środowisku praskim, tak? W jednym mieście parę kilometrów od siebie. No więc mamy tu rozdźwięk w społeczeństwie bardzo silny i jak analizujemy na przykład czynniki ryzyka, no to tych czynników ryzyka w pewnej grupie społecznej jest dużo mniej i ta grupa społeczna żyje w przyzwoitym zdrowiu i jakości życia długie lata. I są to głównie osoby w miarę zamożne, które są dobrze wykształcone, w przeciwieństwie do reszty społeczeństwa. No, ja na przykład moich rodziców pochowałem w Niepoklęcie pod Warszawą. Jak odwiedzam ten cmentarz, to po prostu nie mogę uwierzyć w to, co widzę, bo tam średnia długość życia na tym cmentarzu wynikająca z dat zgonów wynosi około 60 lat.
Panie profesorze, a jakie tutaj by pan podejrzewał czynniki, które mają wpływ na to, że po pierwsze poza tymi ekonomicznymi i wykształceniem, być może są jeszcze jakieś inne, że w samej Polsce mamy tak duże różnice, ale też pomiędzy Polską a innymi krajami Europy Zachodniej, tak jak pan profesor Grodzicki wspominał tutaj chociażby kraje skandynawskie. Gdzie tu tkwi nasz problem, że żyjemy krócej?
Tak. No my mamy bardzo dobrze zdefiniowane przez Światową Organizację Zdrowia czynniki ryzyka. To jest przede wszystkim nadwaga, otyłość. 50% osób w wieku produkcyjnym ma nadwagę, a w wieku 60 plus 70% ma nadwagę. Następnie mamy chorobę tytoniową. W dalszym ciągu dotyka ona między 25 a 30% społeczeństwa, w zależności od grupy, czy kobiety, czy mężczyźni. Mamy niestety alkoholizm, a przynajmniej duże spożycie alkoholu. To się wydaje nieprawdopodobne, ale nam w stosunku do lat 70. na głowę przybyło 3 litry spirytusu rocznie, czyli kiedyś było 9 litrów, teraz mamy 12. Do tego pojawiają się używki. No i to, co jest chyba dramatem współczesnego społeczeństwa, to jest brak aktywności fizycznej. Dzieciaki siedzące za komputerami, ludzie pracujący za komputerami, nie wychodzący z domu, prawda, jeżdżący samochodami i tak dalej, i tak dalej. Do tego dochodzą.
To ja tutaj dorzucę, panie profesorze, dane znowu z Narodowego Testu Zdrowia, żeby być na bieżąco. 53% dorosłych Polaków, tutaj już bez ograniczeń wiekowych, dorosłych nie uprawia żadnego sportu. Więc to potwierdzenie tej aktywności słabej u nas.
Jeszcze tylko dodam, że mamy takie, no więcej czynników ryzyka mamy, niedobory witaminy D, ale są globalne czynniki, jak zmiany klimatyczne, które będą wpływały na oczekiwaną długość życia i komfort życia. No i drugie to jest, no Polska niestety jest jednym wielkim trucicielem, szczególnie południe Polski. I pan profesor Grodzicki mieszka w mieście, które przyjęło znakomite regulacje, z których się właśnie wycofało, dotyczące walki ze smogiem, a jest to zabójca około 40-50 tysięcy Polaków rocznie.
Czyli już poznaliśmy te najważniejsze czynniki ryzyka związane z naszą codziennością i ze stylem życia. Panie profesorze Grodzicki, a jeśli chodzi o profilaktykę zdrowotną skoncentrowaną na wczesnym wykrywaniu schorzeń, na regularnym badaniu się, jak to wygląda w grupie szczególnie tych starszych Polaków?
To wygląda w ogóle?
No, znaczy to nie wygląda, ja bym powiedział, że to zawsze tak jest, jak pan profesor powiedział, to na tą starość pracujemy wcześniej. Nawyki żywieniowe, nawyki odnośnie używek, wysiłku fizycznego budujemy znacznie wcześniej niż w wieku lat 70. Tego się nie da zbudować po prostu w wieku lat 70. To trzeba zacząć budować w wieku lat 5, 10, może 15, ale to już potem zaczyna być późno. I to samo jeżeli chodzi o badania. No badania to widzimy w badaniach profilaktycznych, jeżeli chodzi o kolonoskopię, jeżeli chodzi o mamografię, o te badania, które wydawałoby się takie dostępne powszechnie, no to jednak ja patrzę z perspektywy czy to regionu, z Narodowego Funduszu Zdrowia, z programów profilaktycznych, to praktycznie to jest ułamek tego, co powinno być. To znaczy to nie przekracza w niektórych programach 10% grupy targetowej czy tej celowej. No, zbyt późno diagnozujemy. Rak piersi to jest choroba ciągle w Polsce śmiertelna. Ja już nie mówię o raku prostaty, a jednak w cywilizowanych krajach no, ta śmiertelność jest zdecydowanie mniejsza. To samo jeżeli chodzi o jelito grube. No, jeżeli chodzi o zawały, no profilaktyka tutaj no, jest daleka od ideału i tych badań też nie wykonujemy. Także <clears throat> tutaj ta profilaktyka zdrowotna, taka już czysta w postaci badań, wczesnego wykrywania zagrożeń, no i jest bardzo słaba. Ale to było widać przy COVID-zie, przy szczepieniach na COVID, gdzie mieliśmy ogromne problemy, żeby wyszczepić nawet grupy najbardziej zagrożone i najbardziej świadome, czyli służbę zdrowia. To cóż mówić w ogóle o pozostałym. No, na szczepienia na grypę, no myśmy chyba nigdy nie przekroczyli 20%. Nie wiem, może pan profesor Samoliński zna liczby lepiej pewnie niż ja, ale mnie się wydaje, że myśmy nigdy 20% nie przekroczyli o grypę. To wydaje się, że to jest taka podstawa w ogóle jakakolwiek do tego, żeby mówić o profilaktyce zdrowotnej.
Mamy jeszcze 5 minut. Pan profesor Samoliński jeszcze chciał coś dorzucić do tych szczepień, do profilaktyki, do badań.
Nie. No, mamy różnicę w wyszczepialności w zależności od regionów Polski. To bardzo wyraźnie przy COVID-zie widać. Niestety pracownicy ochrony zdrowia nie są najlepszym przykładem, bo to oni właśnie mają te 20%, bo cała reszta społeczeństwa ma mniej.
Tak.
Także nie przekroczyliśmy faktycznie 20%, no ale ściana wschodnia nie lubi się szczepić, a ściana zachodnia lubi się szczepić, tak? Więc mamy północ, ścianę zachodnią, część ściany południowej wyszczepioną i częściowo Mazowsze. No a jak popatrzymy na wschód Polski, to mamy po prostu problem z tym gigantyczny i to jest mentalnościowy problem.
To na zakończenie mamy 4 minuty jeszcze, więc chciałabym, żeby każdy z panów profesorów powiedział, tak przejdźmy na tą dobrą stronę mocy, czyli powiedzmy, co warto robić, żeby żyć jak najdłużej w tym dobrym zdrowiu i być może, mam nadzieję, że też panowie profesorowie podzielą się jakimiś takimi swoimi dobrymi radami czy rytuałami, które w tym dobrym zdrowiu pozwalają trwać nadal.
Już piekło wydrukowane.
To co, ja mam zacząć, panie profesorze?
Właśnie nie chciałam wywoływać tutaj do odpowiedzi.
<laughs> To ja zacznę może tak już pan profesor.
No ja jestem specjalistą zdrowia publicznego.
Profesor Samoliński był pierwszy.
Mhm.
Tak,
Bardzo proszę.
Tak jest.
to mamy, nasi studenci mają to w jednym palcu, proszę państwa. Dlatego powtórzę to, co im mówimy i na bazie tego oni kształtują swoją wiedzę w zakresie zdrowia publicznego. No pierwszą podstawową rzeczą to jest higiena życia, tak? Ona sprowadza się do tego, że trzeba się wysypiać. Trzeba racjonalnie pracować, żeby nie było tego, o czym już dzisiaj rozmawialiśmy, czyli tego zmęczenia pracą nadmiernego, tak, i wypalenia zawodowego. Nie, trzeba uprawiać sport i to nie wyczynowy, tylko taki normalny sport stosowany do naszych warunków fizycznych i to od najmłodszych lat. No, racjonalnie się żywić, tak? Znamy piramidę, wiemy, że przede wszystkim należy jeść warzywa, na drugim miejscu owoce, później nabiał, ryby i na szarym końcu dopiero to mięso, szczególnie mięso czerwone. Nie ograniczać alkohol, choć no, generalnie nie zabraniamy alkoholu, to lampka wina dziennie jest dopuszczalna. Większe ilości są przeciwwskazane. No tytoń zabija, wiemy, to zabijał 120 tysięcy Polaków rocznie, teraz trochę mniej zabija, ale w dalszym ciągu jest istotnym mordercą w naszym kraju. No a do tego dochodzi niestety coś, na co nawet ja tego trochę nie rozumiem jako lekarz, jako człowiek, to jest sięganie po używki, które no, niszczą organizm. Nawet jak nie zabiją kogoś, to one po prostu uszkadzają organy, co się później odbija w późniejszym okresie życia, tak? Uszkodzona wątroba, niesprawne płuca, nerki nieprawidłowo działające. No to są błędy młodości i chyba jakichś takich środowiskowych wzmocnień, które prowadzą do tego, że ludzie sięgają po coś, czego później żałują.
Dziękuję. Panie profesorze Grodzicki, co by jeszcze pan dodał?
Co warto robić dla swojej długowieczności?
Ja właściwie wiele dodać nie mogę. Ja mogę tylko powiedzieć jedno, że tę niedługowieczność najlepiej zacząć budować, tak jak powiedziałem, w dzieciństwie i w młodym wieku. Natomiast nigdy nie jest za późno i ja zawsze przytaczam przykłady różnych osób, które zaczęły aktywnie żyć w wieku po 60 czy po 70, bo ciągle nie jest za późno. Także warto rzeczywiście zaczynać niezależnie od wieku. Nawet późno warto spróbować i zadbać o siebie, bo ciągle przedłużamy tą samodzielność, sprawność i to, co możemy robić, pielęgnujmy to, co w życiu, co jest ważne i dbajmy o te funkcje, które są dla nas najbardziej potrzebne i przydatne, bo wtedy będziemy rzeczywiście mieli szczęście, mieć dobrą jakość życia na starość, nawet na późną starość.
I pamiętajmy,
I dbajmy o przyjaciół, bo to jest... Ja jeszcze jedną rzecz dodam.
No i pani redaktor, ja do tego, co powiedział profesor Grodzicki, jeszcze bym powiedział, uśmiechajmy się do siebie. No. To ma tak ważne znaczenie.
No więc właśnie, ja miałem powiedzieć, dbajmy o przyjaciół, miejmy duży krąg przyjaciół, bo to rzeczywiście w życiu, ten tak zwany social network, ta grupa wsparcia w życiu jest szalenie ważna, żebyśmy tych przyjaciół mieli, a ten uśmiech jest niezbędny, żeby ich mieć.
żeby ich mieć, ale też uśmiech się pojawia, kiedy ich mamy pewnie częściej. Bardzo dziękuję. O długowieczności i długosprawności rozmawiałam z panem profesorem Tomaszem Grodzickim z Uniwersytetu Jagiellońskiego i profesorem Bolesławem Samolińskim z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego.
Tak.
Bardzo dziękuję. A ja mam nadzieję, że każdy z nas skorzysta z tych kilku, wydaje się, prostych porad panów profesorów, żeby żyć dłużej i w lepszym zdrowiu przede wszystkim.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.